Jeśli czytasz grupy fotograficzne, na pewno zdarzało ci się trafić na komentarze fotografów, którzy narzekają na swoją pracę, że jest ona tak bardzo ciężka, bo mają tyle sprzętu do zabrania na swoje roboty. Przecież muszą załadować jedno body, dodatkowo drugie body, które by było zapasowe, jeden obiektyw portretowy, jeden obiektyw długi, jakiś obiektyw makro, obiektyw szeroki, obiektyw wąski, obiektyw do tego, żeby był zoomem i obiektyw, który, nie wiem, żeby był jakimś rybim okiem. A dodatkowo zestaw baterii, dodatkowo lampa, dodatkowo statyw, który zawsze się może przydać. A potem zdziwienie, że bolą plecy. I powiem ci, że fotografowie mnie nienawidzą, bo odkryłem jeden prosty sposób, by temu zaradzić. Nie brać tyle sprzętu. Cześć, witam Cię w Szklanym Oku Ikaniewicza. Ja się nazywam Aleksander Ikaniewicz, ale możesz mi mówić Olek i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, że nie musimy brać tony sprzętu na zlecenie, żeby było fajnie. I tutaj zobacz, jak zmienia się ekspozycja, kiedy wychodzi słońce zza chmur. Generalnie pewnie będzie pytanie, gdzie byłem, kiedy mnie nie było tyle czasu i w ogóle to jest bardzo miłe, że pod ostatnim filmem dostawałem komentarze, że fajnie, że wróciłem. Tak, mam nadzieję, że wróciłem. A powodem było to, że potrzebuję się trochę rozkręcić przed jednym dużym materiałem, mianowicie planuję drugą część filmu Ten trudny temat i mam wrażenie w środku, że trochę zardzewiałem, jeśli chodzi o mówienie do kamery, zatem skutkiem ubocznym tego odrdzewiania się będzie parę odcinków. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy. Przede wszystkim, a dlaczego przestałem nagrywać? No przede wszystkim wydaje mi się, że byłem trochę zmęczony i że formuła moim zdaniem się trochę wyczerpała w moim serduszku. No i tyle. Nie wiem, czy będę to teraz robił regularnie. Mam nadzieję, że wejdzie trochę recenzji sprzętu i że to będzie ciekawe dla was, dla ciebie, widzu, widzko. Ale dobra, przejdźmy teraz do tematu odcinka. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, że nie musisz być przygotowany na sesji na wszystko. Generalnie jakkolwiek to zabrzmi, jestem fanem wykonywania minimum tego, co jest wymagane w danej sytuacji. Jest coś takiego jak zasada Pareta, która mówi, że 20% wykonywanej pracy przynosi 80% efektów. Zatem jeśli mamy ograniczone zasoby, a umówmy się, ludzie w moim wieku mają ograniczone zasoby i czasowe, i energetyczne, to należy te zasoby, które jesteśmy w stanie wykrzesać z siebie, skupić na tym, co najważniejsze, a resztę olać, bo i tak to, co olejesz, nie ma wpływu na ostateczny efekt. Jak to się ma do tematu? Ano tak, że ja na przykład nie wykorzystuję 100% swojego sprzętu i nie targam ze sobą wszystkiego, co mam, targam jakieś 20%, może nawet mniej, bo wykonuję na tych 20% 80% swojej roboty, bo po co targać i się męczyć? Na przykład po co brać dwa body? Body waży i zajmuje miejsce, dodatkowo drugie body też waży. I ktoś tutaj powie, że tak, a co się stanie, jeśli na przykład body zepsuje ci się na zleceniu i tak dalej. No to musisz po prostu przeliczyć, czy to zlecenie jest na tyle ważne, żeby mieć te body ze sobą. Jeśli to jest na przykład jakiś ślub, jakaś ważna uroczystość, gdzie nie możesz sobie na to pozwolić, by tego body ze sobą nie mieć, no to wtedy bierzesz drugie zapasowe body. Ale tak umówmy się, tak naprawdę wiele, wiele fotografów nie robi tego, nie bierze dodatkowego body, ponieważ body jest na tyle niezawodnym sprzętem, że generalnie problemów nie sprawia. Ja miałem tylko raz sytuację, kiedy moje body zawiodło na tyle, że potrzebowałem zapasowego body i to, co jest zabawne, akurat to zapasowe body miałem, ale tylko dlatego, że to była sesja z gwiazdą, więc na wszelki wypadek coś miałem to body. Dalej, obiektywy. Po co brać stałki na jakieś zlecenia? W sensie, ja wiem, ja naprawdę rozumiem, że stałki bardzo pomagają i tak dalej, ale jeśli mamy na przykład jakąś reporterkę, czy nie lepiej wziąć zooma? Powiem ci szczerze, w sekrecie, tylko nikomu nie mów, <laughs> że ja używam dwóch obiektywów. Naprawdę, używam Sigmy Art 18-35 f1.8 oraz setki Canona f2. Ten pierwszy służy mi praktycznie do wszystkiego, a setka Canona służy mi tylko do zdjęć beauty i chyba 95 sesji, które widzisz u mnie na stronie, jest zrobiona tymi dwoma obiektywami, a na pewno 90% sesji jest zrobiona jednym zoomem. Więc naprawdę wystarczy jeden dobry obiektyw, ale naprawdę dobry, żeby zmniejszyć sobie to obciążenie. Zresztą żonglowanie obiektywami też zajmuje czas. I po co nam to? Ktoś powie, że o, bo to chodzi o to, żeby jest plastyka odpowiednia przy tych obiektywach stałych i tak dalej. No ale dobra, ale jeśli masz dobry zoom, który również ma dobrą plastykę, no to możesz mieć tę plastykę nawet jeszcze lepszą. Szczególnie jeśli patrzymy na te nowe Sigmy czy nowe Canony. Ja nie wiem jak w innych systemach, ale prawdopodobnie podobnie. Nowe obiektywy są naprawdę tak ostre i mają tak dobre właściwości, że nie potrzebujemy brać torby stałek, żeby być zabezpieczonym na wszelkie okazje. No i dalej targamy dodatkowe baterie. No i tak sobie pomyślmy, czy serio potrzebujemy aż tylu dodatkowych baterii? Oczywiście, przyda się ładowarka czy coś, to zawsze warto mieć ze sobą na wszelki wypadek, ale nie lepiej mieć system, który robisz przed każdą sesją, że sprawdzasz po prostu, na ile masz naładowaną tę baterię w aparacie. Przecież wiesz, kiedy ci się ta bateria skończy i na ile jej będziesz potrzebować. Jeśli idziesz zrobić 300 zdjęć, no to generalnie wiesz, że twój aparat to wytrzyma. Nawet jeśli zrobisz 600 tych zdjęć, no to większość baterii to wytrzyma. Nie zawsze musimy targać te baterie, a baterie to również jest dodatkowa waga. Skoro mówimy o bateriach, to pomówmy sobie chwilę o kartach pamięci i mordo, karty pamięci nic nie ważą, miej ich jak najwięcej. <laughs> I to jest zabawne, ale słuchaj, kiedyś miałem taką sytuację, że robiłem dużą sesję, to była sesja wizerunkowa dla jednej projektantki. No i zapełniłem kartę, zatem potrzebowaliśmy kolejnej karty i słuchaj, miałem w torbie 3 karty. I wkładając 3 karty po kolei okazało się, że żadna nie była sczytywana przez mój aparat, więc karty potrafią być bardzo marudne. Musieliśmy polecieć bardzo dobrze, że akurat <laughs> robiliśmy sesję w centrum Warszawy, blisko Złotych Tarasów, więc mogłem pójść tam chyba wtedy jeszcze do Saturna, czy już ten MediaMarkt, nie wiem, ale kupiłem kartę i byłem zadowolonym posiadaczem kolejnej karty. Zatem karty nic nie ważą, miej karty w zapasie, najlepiej nowsze karty z większą pojemnością, czytaj, jakie one mogą mieć prędkości, żeby mieć na zapas i tyle. Jeśli chodzi o karty, to warto mieć w zapasie. Zatem jest pytanie, co ja ładuję do swojej torby? No to przede wszystkim mam aparat. Mam aparat z naładowaną baterią oraz kartą o dużej pojemności, dużo na niej wolnego miejsca jest. Poza tym mam zooma i to by było generalnie tyle. Jest jeszcze pasek do aparatu często. Chyba że pracuję na statywie, jak robię jakiś lookbook, to go zwyczajnie nie biorę. Aparat z takim obiektywem już sam w sobie waży około 2 kg i noszenie go w torbie jest niby nieodczuwalne, chyba że nosisz go cały dzień, ale wiem, jaka jest różnica, kiedy noszę na przykład flycama, który waży dodatkowe kilogramy i po takim dniu ciężar naprawdę potrafi dać w kość. Znaczy, można powiedzieć, że jeśli dołożymy kolejnych obiektywów i wszystkiego, i lamp i tak dalej, no to torba nadal będzie ważyć niewiele, bo około, nie wiem, 5-6 kg i że 5-6 kg to nie jest to duży ciężar. No spoko, ale ponoś te 5-6 kg przez pół dnia i zobaczysz, jaka jest różnica. Generalnie staram się przygotować na to, co będę konkretnie w danej chwili potrzebował. Mój podstawowy zestaw, jak widzisz, jest niewielki. Czasem wezmę do tego jakąś lampę, statyw bądź flycama, ale to jest tyle. Jeśli robota tego wymaga, no to wypożyczę dodatkowe aparaty, wezmę jakieś dodatkowe obiektywy czy coś, ale tylko wtedy, jeśli naprawdę jest taka potrzeba. Nie noszę jakichś dodatkowych LEDów do tego, żeby doświetlić, jak mam, nie wiem, sesję na mieście bądź sesję w studio. Po co mi to? A znam takich, którzy na przykład są w studio, otwierają torbę i mają tam lampę błyskową. Po co? No i teraz jest pytanie, że czemu tak mówisz o tym przemęczaniu się i dźwiganiu Ikaniewicz, że co ty taki męczak jesteś? No a ja ci powiem, że ja mam teraz 36 lat i 1200 sesji na karku, naprawdę liczę takie rzeczy. I nie potrzebuję dodatkowego bólu, więc stworzyłem taki system, żeby się nie męczyć. Zatem tobie również polecam. Polecam ci po prostu zastanowienie się nad tym, czy naprawdę robisz to, czego potrzebujesz, czy robisz to, co myślisz, że by się przydało, ale niekoniecznie z tego korzystasz. Przemyśl swój system. Zresztą im mniej fotograf zmęczony na zdjęciach, zawsze to powtarzam, Żeby nie zmuszać fotografa do jakiegokolwiek wysiłku, który nie jest potrzebny, bo fotograf mniej zmęczony to fotograf bardziej kreatywny. Dlatego duzi fotografowie mają swoich asystentów, nie tylko dlatego, że są leniwi czy coś, znaczy to też człowiek z czasem leniwieje, ale również po to, żeby być na sesjach niezmęczonymi. No ale nawet pomijając to, że mam ten system jakoś uporządkowany, no to co by nie mówić, to praca fotografa nie jest pracą w najfajniejszych warunkach, bo często musisz się... O, słońce zachodzi, super. Bo często musisz się napocić, musisz się wygimnastykować w różnych dziwnych pozycjach, przygarbionych, jakoś tutaj od dołu, jakoś tutaj od góry. Co by nie mówić, musisz się nadźwigać, musisz czasem polecieć z flycamem też w dziwnych pozycjach, z gimbalem, ze wszystkim, ponosić sprzęt, jeśli masz pracę w plenerze. Poza tym siedzisz sobie na tym biurku przed komputerem, też przygarbiony, też często w dziwnych pozycjach. Zazwyczaj no nie trzymamy tej pozycji takiej, jakiej powinniśmy mieć, a siedzimy na tym komputerze często bardzo, bardzo dużo godzin. No i co? No i plecy dają w kość. I co zrobić w takim wypadku? No to ja ci polecę po prostu iść na siłownię. Raz, że wyglądasz świetnie, <laughs> a dwa, że twoje plecy naprawdę będą ci wdzięczne, jeśli do swojej rutyny dorzucisz planka czy martwy ciąg. Naprawdę. O, albo podciąganie. Podciąganie też jest fantastyczną rzeczą, jeśli chodzi o plecy. Ale koniec końców to i tak rób co chcesz. Ja ci mogę powiedzieć, jak ja funkcjonuję, w jaki sposób ja się przygotowuję na sesję i co działa u mnie. Ty jesteś sobą, jeśli dźwiganie całego asortymentu poprawia ci humor, bądź czujesz się przez to jakoś fajniej, lepiej, no to dźwigaj dalej. Jeśli bolą cię plecy, to ćwicz. Generalnie ćwicz, bo to jest zdrowe. <laughs> I to w zasadzie tyle. Zasubskrybuj, skomentuj i wejdź na moje social media. <laughs> Trzymaj się ciepło i cześć. Kurde, dobrze jest wrócić, naprawdę.